Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokewarsów. Nie wnikajmy, która jest godzina. To jest mało istotne. Istotniejsze jest to, co... Może wiadomo, ten odcinek nie będzie długi, zresztą wiecie już, o co chodzi. A chodzi o to, że udało mi się Charizardem już zdobyć drugi puchar. No bądź co bądź, nie jest to złoto, ale trzecie miejsce też nie najgorsze. I... A, w ogóle też zapisałem w ogóle do drużynówki. Aha! Ja w ogóle wyszedłem z grupy, żeby było zabawniej. Tylko że jednym Pokemonem... No właśnie. Może jakbym miał więcej Pokemonów, jakichkolwiek bym wrzucił do tego, by się udało. Ale i tak nieźle. Fajnie. Bo chyba normalnie za to też jest są jakieś kasa, nie? Ta, ale mniej niż za normalny? Ta, więcej jest więcej kasy, ale mniej PH. Czaję. No i dobra. No i ogólnie jak to wygląda? Najgorsze jest to, że jak tak przed chwilą to patrzyłem, że w gruncie rzeczy ta Altaria była mi największą solą w oku. Bo ciężko mi wypowiedzieć się na ten temat tych Pokemonów, bo z nimi nie walczyłem. Wiadomo, że tutaj dostał na czoło i na tym się skończyło. Niestety muszę zrobić coś takiego, a nie lubię tak robić. Ten Gyarados nie miał szans. No i tutaj pierwszy raz się w ogóle spotkałem z tym, że faktycznie jest mi potrzebna szarfa skupienia, bo o dziwo nie ma metalicznego proszku. Ale pewnie przez to, że po prostu ma ten muchomor, no to się niweluje. Powiedzmy. No ale no cóż, nie miałem tu szans, no bo pierwszy, no i trochę mocno dostałem w czoło. Ale interesuje mnie jedna rzecz.
A mianowicie ta. Bo tak, one mają normalne obrażenia od ognistych ataków. Nie wiem, ile bym zadał obrażeń. A w sumie poczekajcie, sprawdźmy jedną rzecz. Dobra, i teraz tak. Patrząc na tego Batmana, zresztą ja z tym Batmanem wygrałem w gruncie rzeczy, więc w sumie sprawdźmy to. A, no po prostu byłem szybszy od niego. I uwaga! A, czyli w sumie nawet nie muszę sprawdzać. Zadałem 30 tysięcy expa. Tfu, HP, przepraszam. 30 tysięcy HP. Zabrałem mu, czyli pod warunkiem, że ataki fizyczne przez 5 rund podpalił się na czas 3 rund. Kurde, wiecie, co jest najzabawniejsze? Gdyby nie ta Altaria, gdyby nie Altaria, to bym to wygrał. Tak szczerze, gdyby ona nie miała tylu HP, znaczy tyle speeda, sorry, to bym zajebał, to bym to wygrał. Bo wychodzi na to, że z tym Batmanem na luzie wygrałem i z tym też bym wygrał. Znaczy nie wiem, może. Kurde, tak szczerze? Aż szczerze, z ciekawości aż napiszę do tej osoby. Nie mam absolutnie pojęcia, kto to wygrał. Saga, okej. Bo on tylko ma miksturę ten. Kurde, aż napiszę. Bo jestem ciekaw po prostu, czy jestem w stanie wygrać. Wiadomo, że nie wiem, 5000 rzeczy tutaj nałożonych na siebie. A, od razu ustawimy. Chociaż w gruncie rzeczy i tak na ten moment ja żadnych chwila. Ta, tu chciałem sprawdzić na szybkości, ale nie jest to już konieczne.
Problem jest było tak. Na początku lipca były wszystkie typy. Później Fire i Flying. I teraz przez miesiąc niestety nie będę mógł brać udziału, no bo nie mam Pokemona. Logiczne. Także no cóż, ale jest kolejny, no jest. Ogólnie też zastanawia mnie jedna rzecz, bo mamy 18 lipca, prawda? I tutaj się wydarza taka rzecz, że skończył się teraz mini event, więc szczerze, albo na początku sierpnia coś będzie, albo dopiero na początku września. Jakby nie patrzeć, jestem zdziwiony, bo przeważnie na początku lipca coś było. Znaczy przeważnie było co 3 miesiące duże eventy były, ale no jest to teraz takie trochę nieobiektywne, bo kurde, gdzie to jest ranking? Biorę pierwszą osobę z brzegu, bo ja potrzebuję po prostu no właśnie, teraz zobaczcie. 7, potem kolejne 3 miesiące, potem znowu 3 miesiące, 3 miesiące, 3 miesiące i no lekko ponad 3 miesiące. I teraz był event, ale to chwila. Jedna rzecz. Widzę, że ci ludzie już mają wykurwione, delikatnie mówiąc to. Szukam... O, dokładnie. Czyli zobaczcie. Wychodzi na to, że w tym roku raptem był jeden event duży. Możecie mnie poprawić, jeśli się mylę, ale na to wychodzi, że tylko jeden duży event był i na którym ja akurat wtedy brałem udział, bo wcześniej nie mogłem, a raczej nie wiedziałem, bo nie grałem.
No, zobaczymy, co to wyjdzie. Kurde, miał być krótki odcinek, a w sumie wyszedł taki trochę dłuższy. No ale lepszy to niż nic. Także no co, dziękuję za uwagę. Ja się z wami żegnam. Takie jeszcze informacje. Idę dzisiaj na rozmowę kwalifikacyjną do pracy. Możecie trzymać kciuki, bądź nie. No i niewątpliwie no za jakiś czas no będą względnie regularne te live'y albo coś w tym rodzaju. No zobaczymy, jak to czas pokaże, nie? Także Greenery.